Witam Państwa bardzo serdecznie, Ewelina Zych-Myłek, Instytut Świadomości, w kolejnym materiale z cyklu Człowiek ze świadomością, tym razem naukowiec ze świadomością i w niezwykłym, innowacyjnym i tak naprawdę newsowym zupełnie materiale o teście na koronawirusa. Chciałoby się powiedzieć, no nic nowego, bo pandemia już trwa od kilku miesięcy, natomiast ten test jest szczególny, bo tak naprawdę pozwala zoptymalizować i zarządzać aż dwiema, a nie jedną pandemiami, które dotykają nie tylko polskiego społeczeństwa, czyli grypą i koronawirusem, czyli zarażeniem SARS-CoV-2. Ze mną dzisiaj w materiale profesor Michał Witt, dyrektor Instytutu Genetyki Człowieka Polskiej Akademii Nauk. Witam serdecznie, panie profesorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Oraz pani profesor Natalia Rozwadowska, kierownik Zakładu Patologii Molekularnej Instytutu Genetyki Człowieka Polskiej Akademii Nauk. Witam serdecznie, pani profesor.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Szanowni Państwo, to bardzo, bardzo ciekawe i bardzo bieżące tak naprawdę, bo pandemia koronawirusa jest z nami kilka miesięcy, teraz zapowiadają kolejną trzecią falę, a nie tylko naukowcy, ale i lekarze narzekają na to, że rzeczywiście ta diagnostyka koronawirusa nie jest jeszcze w pełni dopracowana i wymaga wciąż jakichś poprawek i blokuje leczenie, zabiegi planowe, a także przyjmowanie tych ostrych stanów w szpitalach. Ale też od stycznia tradycyjnie niestety możemy spodziewać się kolejnej fali pandemii grypy, która tak naprawdę nie jest zwykłą chorobą, choć trochę ją bagatelizujemy, bo chciałoby się powiedzieć, że znamy ją od zawsze, ale tak naprawdę grypa sama w sobie może być niebezpieczna, ale też powodować niebezpieczne powikłania w chorobach przewlekłych, czyli u tych samych pacjentów, którzy są też narażeni najbardziej na zakażenie koronawirusem. Także bardzo ciekawy temat. I stąd moje pierwsze pytanie do pana profesora Witta. Czy to pierwszy w Polsce test lub też pierwszy polski test, który wykrywa obecność tych dwóch patogenów jednocześnie?
Pozwoli pani, że odpowiadając na to pytanie, najpierw zrobię taki krótki wstęp historyczny. Bardzo krótko. Chcę tylko powiedzieć, że w Instytucie Genetyki Człowieka Polskiej Akademii Nauk w Poznaniu w odpowiedzi na to, co wydarzyło się w przestrzeni publicznej, to znaczy w momencie, kiedy na początku roku 2020 wybuchła pandemia COVID-19, czyli zakażenia wirusem SARS-CoV-2, ze względu na to, że wykrywanie tego wirusa jest dosyć, dosyć skomplikowane. To są metody biologii molekularnej, które do tego czasu w każdym razie nie były bardzo powszechne w laboratoriach diagnostycznych w Polsce. Postanowiliśmy włączyć się do tej akcji diagnozowania tego schorzenia ze względu na to, że mamy bardzo duży potencjał ludzki, fachowych diagnostów laboratoryjnych, których mamy w instytucie licencjonowanych 16. Mamy specjalistów laboratoryjnej genetyki medycznej, mamy specjalistów genetyki klinicznej. Wobec tego uznaliśmy, że zarówno ze względu na nasz potencjał ludzki, jak i potencjał aparaturowy, dlatego że termocyklerów, czyli tych aparatów, które są używane do identyfikacji wirusa, u nas do naszej codziennej pracy używamy kilku, które są na terenie instytutu. Postanowiliśmy szybko się włączyć z tym obopólnym potencjałem do akcji diagnostycznej i wspomóc system ochrony zdrowia i pion nadzoru sanitarnego, które miały w lutym, marcu tego roku z tym wielki problem. Zrobiliśmy to na tyle skutecznie, że wyremontowaliśmy błyskawicznie nowe pomieszczenie, znaczy pomieszczenia instytutu, które przeznaczyliśmy wyłącznie na tę działalność i podjęliśmy tę działalność. Do tej pory przetestowaliśmy około 20 tysięcy próbek, także to laboratorium faktycznie działa i działa bardzo intensywnie. I to jest nasza odpowiedź na potrzeby społeczne, które wynikają z tej bardzo szczególnej sytuacji zdrowotnej, która się czy spodziewanie, czy niespodziewanie, nie o tym w tej chwili dyskutujemy, ale która się nagle pojawiła na całym świecie i w Polsce również. A teraz, żeby odpowiedzieć na Pani pytanie, to myśmy opracowali w instytucie dwa testy. Pierwszy już w swoim czasie na wykrywanie SARS-CoV-2, nasz własny, ale posługujemy się również testami komercyjnie dostępnymi na rynku, także to nie to było naszym głównym celem. Natomiast w wyniku dyskusji, które powstały i między innymi pytania, które zadał mi wiceprezydent miasta Poznania, pan Jędrzej Solarski, czy nie moglibyście popracować nad czymś, co by nam pozwoliło różnicować grypę i COVID. Myśmy takie badania, myśmy takie działania natychmiast podjęli. Pani profesor Rozwadowska była tutaj jedną z czołowych osób w tym względzie. I Efektem tego po dobrych paru miesiącach pracy jest test, który w tej chwili dysponujemy, który pozwala szybko zróżnicować, czy zakażenie, które dotyczy danego pacjenta, jest zakażeniem wirusem SARS-CoV-2 czy wirusem grypy A lub B. Jest to o tyle istotne, że objawy kliniczne obydwu tych chorób są niemalże identyczne. I jak wygląda osoba zakażona przez wirusa, wszyscy wiemy, prawda? Zapłakane oczy, mokry nos, gorączka, poty i tak dalej. Ta lista objawów niespecyficznych jest bardzo długa. Wobec tego pomyśleliśmy, że faktycznie byłoby to bardzo zgrabnie mieć taki test, który pozwalałby natychmiast na wejściu, screeningowo móc potraktować pacjenta, chorego czy grupę pacjentów, żeby zróżnicować jedno z drugim. Czy jest to taki pierwszy test? Według naszej wiedzy w Polsce opracowany jest to pierwszy taki test. I tym testem mamy zamiar się zacząć posługiwać w momencie, kiedy to będzie konieczne, a jak wiemy, oficjalnie według danych WHO rokroczna czy doroczna epidemia grypy rozpoczyna się z początkiem stycznia i trwa do końca marca.
Niedawno została opublikowana nowa lista, na co umierają Polacy przez Państwowy Zakład Higieny, Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego, i tam zawsze właśnie grypa była w pierwszej dziesiątce chorób, na które umierają rokrocznie Polacy. W tym roku SARS-CoV-2 oczywiście na tą listę wszedł. I chciałoby się powiedzieć, że no przede wszystkim to świetny pomysł w ogóle zróżnicować właśnie te dwie choroby, które są do siebie tak podobne i mogą być tak mylące w swoich objawach, bo objawy niespecyficzne typu utrata węchu, smaku wcale nie zawsze towarzyszą każdemu pacjentowi, więc to jest świetna pomoc dla diagnostyki. Chciałoby się też zapytać, co w takim razie dotychczas wykrywały te testy na koronawirusa i czy one w takim razie nie myliły grypy z wirusem, z koronawirusem i czy w takim razie te statystyki, które zostały podane do opinii publicznej i codziennie zostają podane, są rzetelne i wiarygodne.
Należy podkreślić, że dotychczas wykonywane testy na koronawirusa były i są bardzo specyficzne, ponieważ sama zasada reakcji PCR zakłada właśnie ich specyficzność, więc nie można mówić, że testy są niepolegalne czy nie wykrywają specyficznie koronawirusa, bo tak nie jest. One są bardzo specyficzne i dedykowane wykrywaniu tego wirusa. Nasz test dodatkowo posiada możliwość wykrywania oprócz wirusa SARS, wirusa grypy typu A i typu B. I to jest ta jego dodatkowa funkcjonalność, która różni go od dotychczas używanych testów w diagnostyce.
Czy w takim razie ten wirus grypy typu A i typu B, one są takie najbardziej popularne, dlatego Państwo właśnie te włączyli do diagnostyki?
Dokładnie tak, wirus grypy A i wirus grypy B to są najbardziej popularne wirusy grypy w populacji polskiej, ale oczywiście też na całym świecie. Zauważamy też tendencję taką, że w latach poprzednich dominował typ B. W tej chwili raczej jest to typ A i to właśnie typ A jest związany w większości z powikłaniami, które pojawiają się czy już w czasie choroby na grypę, czy po przebyciu tej choroby.
Państwa test jest również rodzajem testu tak zwanego PCR. To jest też test, który wykorzystywany jest od początku do wykrywania koronawirusa. Jaki jest dokładnie mechanizm działania takiego testu PCR? Na czym polega jego działanie?
To jest tak naprawdę test PCR, to jest takie narzędzie, które naukowcy wykorzystywali kiedyś do swoich badań, a w tej chwili bardzo znalazł szerokie zastosowanie w diagnostyce nie tylko chorób wirusowych, ale też chorób nowotworowych, autoimmunologicznych, właściwie jest bardzo szeroko stosowany. A jego zasada polega na tym, by namnożyć sekwencję czy materiał genetyczny, bo musimy sobie zdawać sprawę, że mimo że kopii wirusów, które są w naszych komórkach, jest dosyć dużo, nie posiadamy metod, żeby je po prostu zauważyć. Więc to, co robi test PCR, to najzwyczajniej w świecie kopiuje, namnaża, czyli robi bardzo dużo tych kopii materiału genetycznego do takiego poziomu, kiedy my przy pomocy urządzeń, i to właśnie były wspomniane przez pana profesora termocyklery, jesteśmy w stanie je zobaczyć przy użyciu specjalnych barwników. Więc tak naprawdę taki test PCR to jest taka kopiarka, która robi bardzo, bardzo dużo kopii z materiału genetycznego, czy to wirusa, czy w przypadku innych chorób, na przykład naszego własnego DNA.
Bardzo dziękuję, pani profesor. Teraz chciałam zapytać pana profesora. W takim razie, jakbyśmy mieli powiedzieć, w jaki sposób ten test, który Państwo stworzyli, zrewolucjonizuje diagnostykę, w jaki sposób pomoże bardzo konkretnie na co dzień szpitalom, laboratoriom diagnostycznym, jakie są korzyści, mówiąc krótko, dla systemu ochrony zdrowia i jakiego rodzaju, to Co moglibyśmy tutaj najbardziej wymienić?
Bardzo istotne jest w momencie, kiedy mamy do czynienia z osobą ewidentnie zakażoną, żeby w tej sytuacji epidemiologicznej, jaka jest, wiedzieć, z którym zakażeniem mamy do czynienia, dlatego że inaczej będzie traktowany pacjent zakażony wirusem grypy, a inaczej w związku z wszystkimi restrykcjami epidemiologicznymi, które zostały nałożone, tymi formalnymi, jak i faktycznie istniejącymi, na przykład w szpitalach, będzie traktowany pacjent zakażony wirusem SARS-CoV-2. Wobec tego takie narzędzie, które potrafi na wstępie od razu zróżnicować obydwa rodzaje zakażeń, przy takim niespecyficznym obrazie klinicznym, jest bardzo wygodne i bardzo ważne. Proszę pamiętać, że osoby zakażone wirusem SARS wchodzą natychmiast na inną ścieżkę traktowania medycznego, na przykład w szpitalu. Tak samo jeśli chodzi o kwestię izolacji gdzieś w poradniach i tak dalej, i tak dalej. Wiemy, że te skutki wynikające z rozpoznania zakażenia wirusa SARS-CoV-2 są daleko idące. Z izolacją, kwarantanną osób z kontaktu i tak dalej, i tak dalej. Nieco inaczej wygląda to w przypadku wirusa grypy. Ale z kolei pamiętać trzeba, że zakażenie wirusem grypy niestety jest rzeczą prawdopodobną w naszej populacji, dlatego że wyszczepialność szczepionką przeciw wirusowi grypy do tej pory w populacji polskiej była bardzo niska, niecałe 5%, podczas kiedy w innych krajach to sięga paru dziesięciu procent wyszczepialności. Wobec tego zakażenie wirusem grypy staje się bardzo prawdopodobne. Zdać sobie należy sprawę, że do tego całego niezwykłego problemu, jaki mamy z zakażeniem, z epidemią, z pandemią wirusa, zakażeniem wirusem SARS-CoV-2, z początkiem stycznia z dużym prawdopodobieństwem dołoży się nam to, czego nasza populacja doświadczała rokrocznie. Epidemicznego zakażenia wirusem grypy. Wobec tego jest to niezwykle trudne i ważne wyzwanie dla całego systemu opieki zdrowotnej, w ogóle dla zdrowia publicznego w kraju, z którym zarówno władza, jak i system będą musiały się zmierzyć. Rozumiem, że obecnie nakładane restrykcje mają właśnie osłabić ten efekt. Miejmy nadzieję, że tak się stanie. Niemniej nadejście zakażenia, powszechnego zakażenia wirusem grypy jest wielce prawdopodobne. Powszechne zakażenie wirusem SARS-CoV-2 już mamy. Możemy się spodziewać również zakażenia wirusem grypy.
No właśnie i tutaj być może kolejny mit do obalenia, być może do potwierdzenia. Jak to jest z mutacją wirusów? Bo mówi się często, że nie warto się szczepić, nie ma sensu, ponieważ głównie na przykładzie grypy, bo ten temat wraca rzeczywiście co roku, nie ma co się szczepić na grypę, ponieważ to już jest inny wirus niż był, szczepionki się nie zmieniają, więc właściwie to nie ma sensu.
Właśnie to jest tak, że szczepionki, jeśli chodzi o wirusa grypy, się zmieniają. One co roku są, rokrocznie są inne. One rokrocznie są dopasowywane do specyficzności, głównie immunologicznej, wirusa grypy, który w danym roku jest najpowszechniejszy, czy raczej wirusów grypy, które w danym roku są najpowszechniejsze, bo jesteśmy szczepieni taką mieszanką, które rozpoznają pewne spektrum specyficzności wirusa grypy. Jest to konieczne, dlatego że wirus grypy jest dosyć zmienny, on faktycznie mutuje dosyć szybko i w związku z tym przygotowanie takiej szczepionki rokrocznie, corocznie nowej jest konieczne. Wydaje się, że z wirusem SARS-CoV-2 sytuacja wygląda nieco inaczej, dlatego że jego biologia jest różna od biologii wirusa grypy. On nie jest tak zmienny jak wirus grypy. On mutuje znacznie wolniej, z mniejszą częstością. W związku z tym ja nie chcę w tej chwili wchodzić w kwestię specyficzności szczepionki SARS-CoV-2, dlatego że to cały czas ten problem stoi przed nami. Wiadomo, w tej chwili się mówi bardzo dużo o systemie szczepień i tak dalej, ale w Polsce tej szczepionki jeszcze nikt nie zaczął stosować. Wobec tego nie wiemy, jak to wszystko będzie wyglądało. Działania organizacyjne, które są podjęte, mam nadzieję, sprostają temu wymogowi, jaki bardzo trudnemu zresztą organizacyjnemu, jakie ta fala szczepień nadchodząca będzie ze sobą niosła. Natomiast, tak jak powiedziałem, z wirusem grypy sytuacja jest inna. Jest to szczepionka rokrocznie nowa. Ja rozumiem, że w tym roku wyszczepialność, nie wiem na ile jest ona wysoka, będzie wyższa niż w latach poprzednich, ale ciągle mając na uwadze, jak źle to wyglądało w latach poprzednich, Należy pamiętać, że mamy tutaj duże wyzwanie dla systemu zdrowia publicznego.
Państwa test niewątpliwie ma szerokie zalety dla medycyny w ogóle, ale też wiele zalet głównie organizacyjnych dla systemu ochrony zdrowia, ponieważ tak jak Państwo już powiedzieli, za jednym razem uzyskujemy wynik tak naprawdę na dwa ważne i podobne do siebie patogeny, których ścieżka leczenia i w ogóle ścieżka terapeutyczna postępowania z pacjentem jest zupełnie inna i wiąże się z daleko idącymi konsekwencjami w przypadku koronawirusa pod każdym względem. Więc tutaj dla kogo jest to produkt, bo jest to test, który Państwo dopiero stworzyli, chcecie Państwo go wdrożyć na rynek, więc dla kogo, kto będzie czerpał z tego największe korzyści i kto na co dzień będzie z niego korzystał?
Ten test został tak zaprojektowany, żeby jego wdrożenie do laboratoriów, które wykonują diagnostykę SARS-CoV-2, bez problemu mogły go wykorzystać. Ten test nie wiąże się ani ze specyficznym oprogramowaniem, ani ze specyficznymi umiejętnościami. Wykonuje się go dokładnie tak samo, jak wykonuje się test na SARS-CoV-2. I to jest jego cały urok i siła tak naprawdę, bo jego wdrożenie do rutynowej diagnostyki nie będzie się wiązało z żadnymi dodatkowymi ani kosztami, ani szkoleniami.
Jest to test, który natychmiast powinien być wdrożony do normalnej, codziennej działalności przy pandemii koronawirusa, a za chwilę przy pandemii grypy. Czego Państwo potrzebują jeszcze do wdrożenia? Czy już macie Państwo wsparcie od decydentów, od Ministerstwa Zdrowia, głównie tutaj pod kątem wdrożenia tego na rynek? Co musi się wydarzyć, żeby Polacy mogli korzystać z tego testu?
Proszę pamiętać, że w tej chwili mamy do czynienia z prototypem, bo tylko o tym możemy w tej chwili mówić. Nie możemy mówić o żadnym produkcie, nie ma, ten produkt jeszcze nie istnieje. Natomiast ten prototyp według nas, według naszego rozeznania i do naszej oceny ma duży potencjał komercjalizacyjny i mam nadzieję, że ten potencjał zostanie odpowiednio wykorzystany. Oczywiście to nie jest proste, dlatego że to są postępowania, które mają swoje formalne etapy, przez które trzeba przejść, począwszy od całego procesu walidacji zewnętrznej testu i tak dalej, poprzez uzyskanie odpowiednich certyfikatów, Wszczęliśmy postępowanie patentowe, także po to, żeby to zaistniało jako produkt, no musi znaleźć się ktoś, najlepiej jakaś firma, która zechce taki produkt, którego prototyp wypracowaliśmy, komercjalizować, to znaczy wdrożyć go do ewentualnej produkcji, no a potem go oczywiście konfekcjonować, zapakować w odpowiednie opakowania, w odpowiednich dawkach i tak dalej, i tak dalej. Ale to już jest działalność, która i etap, którego Instytut Genetyki Człowieka Polskiej Akademii Nauk sam na pewno nie pokona. My nie jesteśmy instytucją, która zajmuje się takimi rzeczami, która ma stosowne umiejętności i upoważnienia. Także to będziemy musieli przekazać innemu podmiotowi czy innym podmiotom w momencie, kiedy takie podmioty by się znalazły.
Decydenci, głównie mam tutaj na myśli Ministerstwo Zdrowia, ale nie tylko, wielokrotnie udowodnili w czasie pandemii, że jeżeli coś jest ważne, istotne dla polskiego społeczeństwa, można pominąć standardowe procedury, bo pandemia jest zdecydowanie niestandardową sytuacją, właściwie bezprecedensową sytuacją dla wielu, wielu z nas, a na pewno dla polskiej medycyny nowoczesnej. Także apelujemy tutaj do decydentów, aby zainteresowali się testem i tym rozwiązaniem, które mogłoby zdecydowanie poprawić zarówno diagnostykę w zakresie koronawirusa, jak i zoptymalizować diagnostykę i leczenie pacjentów z grypą, ponieważ ta pandemia właściwie za chwilę, bo można powiedzieć, że od stycznia już możemy spodziewać się fali zachorowań na grypę. I tylko przy wsparciu decydentów można będzie powiedzieć, że Polacy zdali ten test, bo inaczej nie jesteśmy w stanie szybko zaproponować testu tego rozwiązania szerokiemu społeczeństwu. Szanowni Państwo, dzisiaj moimi gośćmi był profesor Michał Witt, dyrektor Instytutu Genetyki Człowieka Polskiej Akademii Nauk i pani profesor Natalia Rozwadowska, kierownik Zakładu Patologii Molekularnej Instytutu Genetyki Człowieka Polskiej Akademii Nauk. Rozmawiamy o teście, który już, miejmy nadzieję, niebawem będzie dostępny dla każdego Polaka. Serdecznie dziękuję Państwu dzisiaj za rozmowę i do usłyszenia w kolejnym materiale.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.